Panie redaktorze, szanowni państwo, proszę zauważyć, pan Donald Tusk wpisuje dwie spółki medialne, niezgodnie zresztą z ustawą, bo ustawa pozwala na wpisanie spółek telekomunikacyjnych, a nie medialnych. Ale zakładajmy, nie, panie senatorze, ale to bez różnicy.
One są tak zarejestrowane.
Ale proszę zobaczyć, temu samemu panu premierowi nie przeszkadza, że banki sprzedał w obce ręce. Nie przeszkadzało im to. Nie przeszkadzało sprzedanie 950 firm, które były państwowe, w tym właśnie strategiczną. Chciał się Lotu pozbyć, Lotosu chciał się pozbyć. To nie było dla niego ważne, ale TVN jest ważny dla całego, całej Polski.
Ale można powiedzieć, czasy się zmieniły, no sytuacja się zmieniła od tego 2011 czy 2012 roku jednak świat się zmienił.
Oczywiście, że się bardzo zmieniły, bo mamy wielką biedę. Mamy wielką biedę i duże, duże problemy ekonomiczne idą. Ale ja zwracam zupełnie na co innego uwagę, bo ja też uważam, że powinniśmy bacznie się przyglądać, czy Ruscy w tym naszym medialnym, czy w ogóle gospodarczym kotle nie mieszają. Tylko my mamy w tej chwili gigantyczne problemy ekonomiczne. Ten 300 tysięcy dziura budżetowa.
Dobrze.